Na pokład! Kapitanie!
Dobra, wyłącz to ustrojstwo i siadaj.
Dzięki za pomoc. Ale kim wy jesteście?
Nazywam się Cere Junda, a to jest mój kapitan, Greez Dritus.
Słuchaj, tak, modliszka to moja łajba, ale radzę słuchać się tej babki.
Więc, kim jesteś?
Cal Kestis. Co to za kobieta?
Inkwizytorka Imperium. Posługuje się mocą i poluje na Jedi. A teraz wie, kim jesteś. I nie spocznie, dopóki cię nie dopadnie.
A ty skąd tyle wiesz? I czemu mi pomogłaś?
Podsłuchujemy łączność Imperium. Słyszeliśmy, że inkwizytorzy tu lecą, więc wykonaliśmy ruch.
Ta? A ile teraz dają za głowę Jedi?
Też mi wdzięczność.
Słuchaj, rozumiem. Tak długo walczyłeś sam o przetrwanie, że już nikomu nie umiesz zaufać. I dzięki temu wciąż żyjesz. Ale tu chodzi o coś więcej niż tylko przetrwanie.
Niby co?
O odbudowę zakonu Jedi.
Wy dwoje? E, ktoś jeszcze?
Co, my ci nie wystarczymy?
Rada Jedi?
Nie żyją.
O, czyli mam tylko was.
Kapitanie, kurs na Bogano.
Tak jest.
A teraz spróbuj odpocząć. Nic ci nie grozi. Na razie.
Poznaj swoje przeznaczenie. Zacznij w końcu żyć. Cal, uważaj!
Mamrotałeś coś przez sen. Dziwak.